Wiem, że wspólnota wiary, wspólnota, do której Bóg mnie powołał, musi być priorytetem w moim życiu. Według skali tych priorytetów ona musi być zaraz po Panu Bogu. Dlatego, że w tej wspólnocie Bóg cię stawia, żebyś rozwijał się, żebyś uposażał tą wspólnotę, żebyś dawał jej też zachętę, ale też to jest miejsce, w którym możesz przeżywać swoje doświadczenia, swoje troski i bóle. Jeżeli nie masz wspólnoty, to ją poszukaj. A jeżeli masz wspólnotę, to doceń tą wspólnotę, w której jesteś. Bo nie jesteś tu z przypadku. Bóg chce, żebyś błogosławił tą wspólnotę swoimi talentami, darami, którymi zostałeś przez Niego obdarzony. Chce, żebyś w tej wspólnocie nie był siedzącym członkiem, który nic nie robi, ale żebyś służył innym i żebyś mógł doświadczać tego samego od innych. Amen.